Jest poniedziałek, dwudziestego pierwszego listopada, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, pora na wieczór z grami Lotto. Pogoda nie zawsze zachęca do wyjścia z domu, ale proszę się nie martwić, że stracą Państwo okazję na wygraną w jednej z gier Lotto. Wystarczy wejść na lotto kropka p l lub użyć aplikacji mobilnej i zagrać online. Jak to zrobić, zobaczą Państwo w materiale filmowym.
Graj w swoje ulubione gry online bez wychodzenia z domu na lotto kropka p l. Kliknij zarejestruj się i wypełnij pola formularzy. Następnie aktywuj swoje konto i zasil je jedną z wybranych metod płatności. Wygrywaj tak jak lubisz na stronie lotto kropka p l lub w aplikacji mobilnej.
Granie przez internet jest bardzo wygodne, można grać tak, jak się chce, o dowolnej porze i z dowolnego miejsca w Polsce. Takim sposobem gra już ponad dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy osób. Warto do nich dołączyć. Jutro do zdobycia będą wygrane w Lotto. Największa za trafienie szóstki może być warta nawet dwadzieścia jeden milionów złotych. A jeśli do zakładu Lotto dopłacą Państwo złotówkę, to zagrają o milion złotych w Lotto Plus. Na grę z plusem warto też postawić w Multi-Multi. Przy typowaniu dziesięciu liczb można wygrać dwa i pół miliona złotych, a zwiększając stawkę nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. Zapraszam na losowanie.
W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: pięćdziesiąt, trzydzieści siedem, czterdzieści siedem, jeden, trzynaście, piętnaście, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści dziewięć, czterdzieści cztery, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt dwa, dwanaście, sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt pięć, trzydzieści trzy, siedemdziesiąt dziewięć, czterdzieści jeden, sześćdziesiąt osiem. Liczba sześćdziesiąt osiem jest plusem. Najłatwiej o wygraną w Minilotto. Na przykład w losowaniu z dziewiątego listopada trafiły się aż cztery piątki. Każda warta ponad osiemdziesiąt tysięcy złotych. Trzymam kciuki za kolejną piątkę lub piątki w Minilotto. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. trzydzieści osiem, pięć, trzydzieści jeden, piętnaście, szesnaście. Kto aktywuje numer superszansy i trafi wszystkie cyfry, wygra dwa miliony złotych, a kto trafi sześć cyfr, zdobędzie sto tysięcy złotych. W drugim dziś losowaniu padły takie oto cyfry. cztery, zero, sześć, sześć, cztery, osiem, dwa. Gratuluję wygranych. Każdy los kaskady to aż dwie szanse na zdobycie ćwierć miliona złotych. Żeby cieszyć się taką wygraną, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów dwunastu liczb na swoim losie. Powodzenia! W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb.
cztery, piętnaście, osiem, dziesięć, jeden, trzynaście, pięć, dwadzieścia jeden, siedem, dwa, dwadzieścia cztery, siedemnaście. Jutro w Eurojackpot do zdobycia będzie sto pięćdziesiąt milionów złotych. Z wygraną w Eurojackpot można doświadczać jeszcze więcej i spełniać marzenia swoje i bliskich. Warto więc zagrać, a jedyne co trzeba zrobić, to wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie liczby z dwunastu. W Ekstrapensji codziennie do zdobycia jest pensja na lata. W zależności od stawki w grze może być warta od pięciu tysięcy złotych do nawet pięćdziesięciu tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. trzynaście, cztery, trzydzieści, dziewiętnaście, trzy, a ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest dwa. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstrapensji grają Państwo o sto tysięcy złotych premii w Ekstrapremii. Pora na Państwa wygraną. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć oraz cztery kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. dwadzieścia cztery, siedemnaście, czternaście, dziesięć, szesnaście. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest jeden. Kończymy ważnym komunikatem. Wieczorne losowanie Superszansy dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku będzie ostatnim losowaniem tej gry. Po tym terminie losowania Superszansy nie będą organizowane, a sprzedaż zakładów nie będzie prowadzona. Zakłady można zawierać do dnia dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do godziny dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt. Więcej informacji o grach Lotto i wyniki losowań znajdą Państwo na lotto kropka p l. Wieczór w studiu Lotto dobiega końca. Zapraszam w imieniu Marii Zwierzyńskiej na jutrzejsze popołudniowe losowania o godzinie czternastej i życzę Państwu spokojnej nocy.
Kiedy wygrywasz w Eurojackpot, dajesz bliskim jeszcze więcej siebie, otwierasz się na nieznane i możesz zmieniać świat. A to dopiero początek. Teraz do wygrania sto pięćdziesiąt milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.